Serowe brzegi w Pizza Hut są tym, czym Big Mac dla McDonald's albo Hot Wingsy dla KFC. To synonim marki, który już od 30 lat przynosi jej na całym świecie dochody liczone w miliardach dolarów. Tymczasem niewiele brakowało, by w 1995 roku ten ikoniczny feature sczezł w odmętach zapomnienia, w zasadzie zanim na dobre trafił do oferty. I pewnie stałoby się tak, gdyby nie on. Donald Trump. Kto lubi serowe brzegi w Pizza Hut, ten z dużym prawdopodobieństwem zawdzięcza możliwość kosztowania tego przysmaku prezydentowi Stanów Zjednoczonych.
Thank you. Thank you very much.
I jak na Trumpa przystało, to historia o wojnie, romansie, wielkich pieniądzach oraz tym, jak ogromne znaczenie w kreowaniu naszych gustów ma marketing. Zatem usiądźcie wygodnie w fotelach i posłuchajcie, jak Donald Trump uratował pizzę z serowymi brzegami. Lata 90. w Ameryce to były arcyciekawe czasy. Kurt Cobain rozkochał młodzież w grunge'u i flanelowych koszulach. Michael Jordan nie mógł zdecydować się, którą woli piłkę. Pepsi oferowało odrzutowiec Harrier za punkty z nakrętek, a największe sieci pizzerii prowadziły brudną wojnę o rynkową dominację. Było ich trzech: Domino's, Pizza Hut i Little Caesars.
Caesar? Czy Cezar?
Domino's zrewolucjonizowało rynek fast foodów, oferując zwrot pieniędzy, jeżeli pizza nie dotrze w ciągu 30 minut. Little Caesars to cesarze opłacalności. Słynny slogan oznaczał, że można dostać u nich dwa placki w cenie jednego u konkurencji.
Pizza, pizza.
Za to w ich lokalach nie było stolików i nie oferowali dostawy. Chcesz zjeść tanio, to sobie odbierz i jedz w domu, albo na stojąco. Pizza Hut była liderem rynku i tą cool restauracją na rodzinny wypad dzięki bufetowi All You Can Eat. Te trzy sieci odpowiadały za aż 48% sprzedaży pizzy w Stanach Zjednoczonych. Ale dla każdej z nich to było mało, dlatego prowadziły ze sobą niedorzeczną walkę na reklamy i ofertę, znaną dziś historii jako Wielkie Pizzowe Wojny. Rywalizacja była tak zacięta, że sięgała najodleglejszych granic absurdu. Przykłady? Kiedy w 1993 roku sterowiec reklamowy Pizza Hut rozbił się o wieżowiec na Manhattanie, raniąc dwóch pilotów, jeden z wiceprezesów firmy stwierdził w rozmowie z mediami, że w sumie dobrze się stało, bo to zwiększy rozpoznawalność marki. W tym samym roku Domino's zaprezentowało Dominatora, pizzę o długości ponad 75 cm, największą na całym amerykańskim rynku. Niestety ktoś pewnie stracił za to robotę, bo była tak wielka, że nie mieściła się do aut kurierów. Znana z dostaw restauracja już po chwili oferowała swojego potwora wyłącznie na miejscu lub z odbiorem osobistym. Little Caesars specjalizowało się z kolei w przezabawnych, irracjonalnych reklamach, które były absurdalne same w sobie i przeszły do historii marketingu. Można by tak wymieniać i wymieniać. To była nieustanna bitka na wzajemne uszczypliwości, innowacje i jak najlepsze i jak najgłośniejsze kampanie i reklamy. A pamiętajcie, że mówimy o latach 90., Wojna cenowa Lidla i Biedronki to przy tym niewinne kuksańce dwóch przedszkolaków. Było więc naprawdę grubo. Właśnie w takich okolicznościach zaciekłych rynkowych zmagań, w których nie obowiązywały żadne reguły ani zdrowy rozsądek, powstała Stuffed Crust Pizza, czyli pizza z brzegami wypełnionymi serem. Dla Pizza Hut był to niezwykle istotny produkt. Inspiracją dla technologów firmy był uczestnik badań konsumenckich, który stwierdził, że on to brzegi oddaje psu, bo są niedobre. Marka zakasała więc rękawy i po 3 latach pracy, która pochłonęła grube miliony dolarów, wprowadziła serowe brzegi do menu. Problem w tym, że w pierwszych testowych lokalizacjach sprzedawały się katastrofalnie. No nikt nie chciał tego jeść. Pizza Hut musiała być zdesperowana, bo posunęła się do postawienia ultimatum zespołowi BBDO, swojej agencji reklamowej. Albo coś wymyślicie, albo tracicie robotę. I właśnie wtedy na scenę wchodzi on. Donald Trump już w latach 80. stał się żywym symbolem amerykańskiego snu na sterydach. Dzięki licznym sukcesom biznesowym sprawiał wrażenie, że gdyby mógł, to zamieniłby w złoto nie tylko swoje słynne wieżowce, ale i latające nad nimi chmury. Jego nazwisko traktowano jak synonim obrzydliwego bogactwa, niezdrowego przepychu i, jakby to powiedzieć, pewnej subtelności multimilionera z Nowego Jorku, czyli jej absolutnego braku. Był ikoną kultury konsumpcji, ale także popkultury. Wpychał się do filmów i seriali, gdzie grał samego siebie i gościł w najpopularniejszych talk show. Każdy Amerykanin wiedział, kim jest Donald Trump, czym się zajmuje i kto jest jego żoną. Już wtedy był w Stanach znany nie mniej niż za czasów prezydentury. Właśnie dlatego, kiedy w 1990 roku opinia publiczna dowiedziała się o jego romansie, a jego małżonka Ivana wniosła pozew rozwodowy, rozpoczął się jeden z najgłośniejszych skandali obyczajowych w historii USA. Ku uciesze mediów małżonkowie pałali do siebie otwartą zawiścią i nie szczędzili sobie medialnych docinek. Ona chciała oskubać go z majątku i oskarżała o urągające traktowanie. On na każdym kroku porównywał ją do kochanki, sugerując, że preferuje walory tej drugiej. To było jak sprawa Johnny Depp kontra Amber Heard, tylko 10 razy bardziej. No dobra, ale co to w ogóle ma wspólnego z pizzą? Jak już wiemy, w 1995 roku Pizza Hut miała poważne problemy ze sprzedażą bardzo kosztownego pomysłu na placki z brzegami wypełnionymi serem. W kontekście całej lawiny nietuzinkowych produktów i absurdalnych kampanii reklamowych na rynku pizzy, sieć potrzebowała czegoś naprawdę odjechanego, by odwrócić los swojego niewypału. To wtedy marketingowcy z BBDO wpadli na pomysł. A może powiemy ludziom, że jedzą pizzę źle i trzeba zaczynać od brzegów? Pomysł wydawał się być równie dobry, co głupi. No bo dlaczego ktoś miałby jeść pizzę od tyłu? To był all in. Być albo nie być zarówno dla BBDO, jak i serowych brzegów. Dlatego kampania potrzebowała naprawdę potężnego uderzenia marketingowego. A pamiętajmy, że trwały pizzowe wojny i wywarcie wrażenia na konsumentach nie było łatwym zadaniem. Marketingowcy szukali czegoś, co tak jak nowy sposób jedzenia pizzy wydaje się być abstrakcyjne, ale jednak możliwe. To wtedy pojawiła się koncepcja pogodzenia państwa Trump. BBDO złożyło Donaldowi i Iwanie propozycję. Wspólny spot, $1 000 000 od łebka. Jak po latach przyznała jedna z twórczyń reklamy, Janet Lyons, to był ostatni akt desperacji i nikt nie spodziewał się pozytywnej odpowiedzi. Tymczasem para błyskawicznie powiedziała sakramentalne tak. I wyszło z tego arcydzieło gastronomicznego marketingu. W pomieszczeniu udekorowanym na styl słynnego Plaza Hotel, tego samego, w którym w Nowym Jorku zatrzymał się Kevin, Donald i Ivana prowadzą namiętną, zmysłową rozmowę o pragnieniu tego, co zakazane. Wtedy dzieje się to.
Then it's a deal.
Yes, we eat our pizza the wrong way.
Crust first.
Amerykanie byli w szoku. Donald i Ivana, pałający do siebie nienawiścią byli małżonkowie, siedzą na kanapie i w romantycznej atmosferze wcinają pizzę, a połączyły ich serowe brzegi. Reklama nareszcie pchnęła kampanię do przodu i uratowała nowość od Pizza Hut z nad przepaści. Tylko w 1995 roku produkt zapewnił sieci 300 milionów dolarów przychodu przy początkowej inwestycji, zależnie od źródła, wynoszącej nawet do 100 milionów dolarów. Donald Trump zgodził się na udział w reklamie, bo kocha światła reflektorów i wiedział, że tak niedorzeczny pomysł sprawi, że znów będzie o nim głośno w całych Stanach Zjednoczonych. Poza tym miał wówczas potężne problemy finansowe i, no cóż, w tym czasie milion dolarów to nie były dla niego frytki. Zaangażował się w produkcję do tego stopnia, że na plan przyszedł ubrany w smoking, oszczędzając trochę pracy charakteryzatorom, a poza tym nie szczędził ekipie komentarzy i wskazówek. Pozwalał sobie nawet na wybór ostatecznych ujęć, co jest oczywistą rolą reżysera, a legendarną puentę, na którą pomysł powstał dopiero w dniu zdjęć,
I have the last slice.
Actually, you're only entitled to half.
wymusił na byłej małżonce, która kategorycznie nie chciała się na nią zgodzić. Trump miał być podczas pracy niezwykle uprzejmy. Jak wspominają twórcy, przywitał się z każdym na planie i zapamiętał imiona wszystkich członków ekipy, ale i uporczywy do tego stopnia, że jeden z producentów zwrócił mu uwagę, że to nie on kręci tę reklamę. I jeszcze zobaczysz, że mam z wszystkim rację, miał odburknąć Trump. I podobno miał. Zwrócił na przykład uwagę, że walory Iwany źle wyglądają w ustawionym świetle, z czym ekipa zgodziła się i przestawiła lampy. Ta historia to dowód na to, jak marketing potrafi zmienić kulinarne gusta całych mas, a czasem nawet pogodzić największych wrogów, o ile na stole leży odpowiednia kwota. Pizza Hut zbiła na serowych brzegach fortunę, a dziś przychody z tego produktu liczyć można już nie w setkach milionów, a grubych miliardach dolarów. I choć nie cieszy się w Polsce aż tak dużą popularnością jak w Stanach Zjednoczonych, to za oceanem jest dosłownie synonimem marki Pizza Hut. Kojarzy się z nią tak mocno, że pomimo notorycznej kradzieży pomysłów w czasie Wielkiej Pizzowej Wojny, Domino's nigdy nie zdecydowało się na wprowadzenie serowych brzegów do oferty w USA, a Little Caesars zrobiło to dopiero w 2024 roku. 29 lat po premierze oryginału. A może znacie inne przykłady jedzenia, które sukces zawdzięcza głównie marketingowi? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli spodobał wam się ten odcinek, rozważcie pozostawienie subskrypcji. Więcej historii o food kulturze już niebawem. Smacznego tygodnia!